No, dzień dobry. O, właśnie wczoraj ogółem byłem właśnie u lekarza. Wszystkie papiery od lekarza. W Choroszczy byłem. I zaświadczenie drugi raz musiałem skierowanie do szpitala wziąć, bo prałem kurtkę i po prostu się w kieszeni, bo była dzielnicowy był i z tego był. Z opieki. Co oni ode mnie chcą, ta opieka? Ja od nich żadnych pieniędzy przez ile? Przez 2 lata nie, żadnych pieniędzy. I nie powinni się mną interesować. Ja płacę podatki. I ja, to jest moja praca ogółem. O, i chciałem powiedzieć, właśnie schował, jest w samochodzie. Właśnie wczoraj, jak wróciliśmy, no, było obcięte światło. Tak samo jak kiedyś, styczeń, luty, marzec, w kwietniu było, po prostu nie płacił a w styczniu dawałem mu 100 zł. O, i dwa razy wcześniej. A i właśnie ta osoba, właśnie ogółem sąsiad, on teraz tutaj niedaleko mieszka. Właśnie o, było, o, 200 zł płacić. On, co, jemu płacić? On dostał wcześniej, w tamtym miesiącu dostał 1400 zł. Nawet za światło nie zapłaci. Za nic nie zapłaci, tylko na żarcie. Ja sam chodzę do baru jeść. Ja tutaj żadnych pieniędzy nie będę. 1000 zł, 1040 zł. Ja chcę te zaświadczenie, żeby on dla mnie oddał, po prostu ja chcę do księgowej to zawieźć. Ja to zapłaciłem, a nie on. Jest tam moje imię, nazwisko, wszystko jest moje. Moje całe dane. A on to zabiera, kurwa pierdolony złodziej. To jest złodziej jesteś. Do wykorzystania tylko jesteś. Śmieciarz, zobaczcie, jak on wygląda. No zobaczcie, jak on wygląda.
Nie masz prawa mnie nagrywać. Za to pójdziesz do pierdla.
O, do pierdla.
Tak.
A ty mnie nagrywasz?
Tak.
A ty masz prawo na mnie nagrywać?
Pato też nagrywa.
To nie będzie mnie nagrywał.
Pato nagrywa.
Bo i teraz powiesz, czy oddasz mi ty 1000 złotych?
Nic drzeć, szanowny państwo, nie będę, a oddam 2000, położę na stole.
Ja nie chcę 2000, ja chcę 1000 złotych.
Całe wybiorę z banku, zlikwiduję konta, wszystko swoje.
O, ja dzwoniłem.
Mnie nie będzie już.
400 złotych można, kurwa, sobie, kurwa, wynająć.
Do widzenia wam.
Wynająć normalnie pokój, ja widziałem, jest w internecie.
Do widzenia wam.
No oddasz mi te pieniądze?
Ja już raz mówiłem.
1000 złotych ja chcę.
Ja już raz mówię. 2000 oddam.
Ja nie chcę 2000.
2000 oddam.
Ja nie chcę. Ja nie jestem złodziej jak ty, żeby...
2000.
O, wczoraj?
2000 oddam. A co ja u ciebie ukradłem? Powiedz, co u ciebie ukradłem, Wojtku? Powiedz!
Co ja ci nie daję pieniędzy?
Powiedz, co ja u ciebie ukradłem! Powiedz!
No kradniesz, kurwa, wykorzystujesz mnie.
Co ukradłem? Telefony wszystko kradnę?
Wykorzystuję.
<coughs> Co ja u ciebie ukradłem? Powiedz! No!
Wykorzystujesz mnie.
Co ja u ciebie ukradłem?
Ty podatków nie płacisz, nic nie płacisz.
Powiedz! Powiedz!
Na moich papierach.
Powiedz, co ja ciebie ukradłem! Powiedziałem, że ja złodziejem jestem!
No jesteś.
Powiedz, co ja u ciebie ukradłem!
Czemu?
Powiedz!
Proszę mi oddać dokumenty i komputer.
Powiedz! Powiedz!
Schowałeś komputer. W pokoju zamknięty.
Ja cię chowam. Ja cię chowam. Drugi raz nie będę chować. Niech napierdalają wszystko.
O, on bożny jest, on bożny.
Jak nachlasz się piwa, wódki, wszystkiego, czynisz jak ukradną, niech kradną.
Zobaczcie, on bożny. Dobra, na razie, trzymajcie. To wszystkich wpuszczaj.
Niech kradną. Niech kradną. Niech kradną.
Wpuszczaj wszystkich. Wszyściutkich wpuszczaj.
Ale lepiej mnie trzeba będzie.
Dobra, na razie.
Wiem, co zrobić.
No widzicie, zapłaciłem za światło.
Wiem. Wiem, co zrobić.
O, dostaję, co miesiąc dostaję.
Zaraz piszę, żeby mi oddali 1000 złotych. Siadły, że przyjechali. Nie, zrobili wszystko.
Jeb, o, jeb.
Wszystko.
Ty jaki jebak, kurwa.
O. Ty sam jebak.
Tylko do wykorzystywania.
Ty sam jebak, bo przyznałeś się, że
Dobra, na razie.
jak przebywałeś.